Dobra, motor już sobie pojechał. Jezus chciał nam siebie samego zostawić, tak namacalnie, tak dotykalnie, przez to, że stał się chlebem. I żebyśmy nie byli głodni, to zostawił siebie w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii, w Najświętszej Ofierze, na którą zbiera się Kościół i sprawuje, celebruje na pamiątkę, bo tak nam powiedział Jezus w Wieczerniku. Jest to wpatrywanie się w Jezusa właśnie w tym małym kawałku chleba daje mi przede wszystkim takie zrozumienie Jego niesamowitej miłości, że co On w ogóle z powodu tego, jak bardzo ukochał człowieka, do czego był zdolny, co on zrobił, żeby stać się takim kruchym chlebem. To oczywiście jest w ogóle trudne do przyjęcia, trudne do tego, żeby uwierzyć. No ale właśnie na tym polega wiara, że ja nie mam jakiejś pewności naukowej, ale po prostu wierzę, że Jezus tam jest. I naprawdę ja nie potrzebuję tego, żeby Jezus się, nie wiem, stanął tam, żebym zobaczyła Jego postać taką ludzką. Mi wystarczy doświadczenie Jego obecności, które tam przeżywam. I kocham te chwile, kiedy siadam przed Nim i mogę się w Niego wpatrywać, mogę Mu wszystko powierzać, mogę po prostu się na Nim skupić, swoją uwagę na tym białym chlebie, który jest taki kruchy, taki dający się złamać, dający się jeść z miłości do człowieka, że tak bardzo nas ukochał Jezus, że zostawia nam siebie w Najświętszym Sakramencie, żebyśmy mogli Go przyjmować i się Nim karmić. I naprawdę cieszę się, że nigdy nie zobaczyłam, że w tym chlebie jest prawdziwe ciało i krew, chociaż może niektórzy by chcieli zobaczyć taki cud eucharystyczny. Ale ja nie chcę tego zobaczyć. Ja wolę przyjmować Jezusa właśnie w tym, powiedzmy, w tej hostii świętej, w tej hostii, w tym chlebie. No bo przecież żaden z nas by już takiego Jezusa nie wziął do ust, jeśli widziałby, że to jest prawdziwe ciało, prawdziwy kawałek ludzkiego serca i to jeszcze w trakcie agonii cierpienia. Bo tak naukowcy stwierdzają w tych cudach eucharystycznych, badając to przemieniony chleb w ciało ludzkie, że w takim stanie było to serce właśnie wtedy. Więc ja tych cudów nie potrzebuję. Mam łaskę wiary, jestem za to Bogu wdzięczna, że nie muszę mieć żadnej pewności. Po prostu to jest tak jak, no nie możesz mieć pewności, że ktoś cię kocha. Oczywiście widzisz to po jakichś czynach, słowach i tak dalej, ale to jest coś, czego nie można dotknąć w sensie takim zbadać miłości jakoś, nie da się zbadać, ona po prostu albo jest, albo jej nie ma. I tak jest też w mojej relacji z Bogiem, że ja wiem, że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie najbardziej kocha ze wszystkich ludzi, których spotkałam, a naprawdę pięknych ludzi spotkałam i Pan Bóg mi dał bliskie, głębokie relacje z ludźmi. Ale wiem, że Jego miłość przewyższa po prostu wszystkich, przewyższa, jest większa od każdej ludzkiej miłości, choćby to wszystko pomnożyć, razem wziąć, zebrać i pomnożyć. Więc kiedy idę na modlitwę przed Najświętszy Sakrament, to cieszę się obecnością Boga, który jest miłością, który na mnie tam czeka, chce się ze mną spotkać, chce po prostu ze mną być. Bo jestem dla Niego ważna, cenna w Jego oczach i wiem, że On kocha mnie bezwarunkowo, że ja nie potrzebuję zasługiwać na Jego miłość, nie potrzebuję się czymś chwalić przed Nim, żeby ewentualnie raczył na mnie spojrzeć, raczył się mną zainteresować. On tam czeka, On tam tęskni, On tam po prostu jest, nawet często sam, niestety. I no nie jest to, myślę, docenione po prostu, nie jest doceniona ta forma modlitwy w Kościele, bo jest to bardzo trudne. Dlatego, że tam się nic nie dzieje, tak na pierwszy rzut oka, tak zewnętrznie się nic nie dzieje. No i jest ta cisza, jest to, co jest w sumie trudne w naszej kulturze, czyli takie zatrzymanie się, takie wyłączenie się, takie skupienie, bo my jesteśmy tak przebodźcowani, świat nas tak bombarduje, świat nam zagłusza każdą naszą wolną chwilę, żebyśmy czasami nie próbowali wejść w głąb, zastanowić się nad ważnymi kwestiami w życiu, zadać sobie ważne pytania o sens życia, o to dlaczego, po co jestem i tak dalej. I często boimy się w ogóle takich chwil, kiedy nie wiadomo, co wtedy robić, bo jest cisza i nagle myśli mnie zaczynają męczyć, a ja nie chcę się nad tym zastanawiać, bo to jest trudne, bo nie chcę się wysilać, bo jeszcze coś się okaże, że mam jakiś problem, że z czymś sobie nie radzę, że coś mnie boli. Wolę to czymś zagłuszyć, żeby się z tym po prostu nie mierzyć. I naprawdę łatwiej jest odmówić 3 części różańca nawet, chodzić na codzienną mszę świętą, Modlić się różnymi nabożeństwami, odmawiać wyuczone modlitwy na pamięć, ale myślę, że dlatego jest tak bardzo mało ludzi w kościele na adoracji, bo ta modlitwa jest naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo wymagająca, bo oczekuje od nas stanięcia w zupełnie innym wymiarze, zatrzymania się, pójścia pod prąd. Nie w duchu tego świata, tylko jakby przeciwstawieniu się trochę temu, co narzuca nam świat, nasza codzienność, nasze obowiązki. No, chciałam po prostu dzisiaj przekazać Ci to, co dla mnie jest bardzo cenne, czyli takie chwile samotności, wyjścia na modlitwę właśnie podczas Najświętszego trwania przed Jezusem w Najświętszym Sakramencie, czy po prostu bycia w takich okolicznościach jak te, że jest natura, jest piękny widok, jest przestrzeń, są łąki, lasy i też jest okazja na refleksję, na popatrzenie w niebo i na pragnienie. Wtedy rodzą się pragnienia w naszych sercach, kiedy dajemy im przemówić. A słyszałam kiedyś, że każde pragnienie pochodzi od Boga, nawet to, które nie jest uporządkowane. No więc zachęcam Cię, żebyś docenił, doceniła chwilę samotności w swoim życiu. I zachęcam do takiej modlitwy osobistej, w której będziesz prawdziwy, prawdziwa przed Bogiem. Z wielką szczerością. Nie odklepywanie modlitw, jeśli w ogóle jeszcze to robisz, ale po prostu takie stanięcie w prawdzie, w szczerości serca przed Bogiem i powiedzenie Mu naprawdę, co myślisz o Nim, co myślisz o swoim życiu. Bądź prawdziwy przed Bogiem. Znajdź tę chwilę samotności i bądź prawdziwy przed sobą i przed Nim. Zachęcam do tego, bo są to niesamowicie piękne momenty i one naprawdę potem owocują w życiu taką autentycznością i jest to często początek prawdziwej i głębokiej relacji z Bogiem.